Klikamy plik, otwórz. Klikamy naszą płytę, pliki, fotomontaż, pustynia i woda. Otwieramy plik pustynia XCF. Dopasowujemy okno do wymiarów ekranu. Następnie klikamy plik, otwórz i otwieramy plik woda XCF. Klikamy zaznaczenie wszystko, edycja, skopiuj, zamykamy, nie zapisujemy. Klikamy edycja, wklej i na oderwanym zaznaczeniu klikamy nową warstwę, klikamy narzędzie przesunięcie, najeżdżamy na obszar tej warstwy i dopasowujemy, tak jest to pokazane, tą warstwę. Następnie zmieniamy jej krycie na 60%. Przesuwamy ku górze mniej więcej tak, by perspektywa pokrywała się. Klikamy na tej warstwie prawym przyciskiem myszy, dodaj maskę warstwy, klikamy dodaj, klikamy gradient i ze standardowym gradientem czarno-białym tworzymy, trzymając wciśnięty klawisz Ctrl, przejście, zmieniamy krycie do 100%.